Hej, Kawera, co ty tutaj sprzedajesz?
No hejka, Dawid, ja tutaj mogę ci sprzedać masę owoców.
To ja w takim razie poproszę jabłko i może...
No sorry! Ja nie widziałem ciebie!
Jezusie święty, co tu się stało?
Ała, czemu ty mnie przejechałeś?
Przepraszam, ja nie chciałem, zagapiłem się na Weronikę.
Musicie teraz mnie zaprowadzić do szpitala, boli mnie wszystko.
Ja się tym zajmę, brachu, spokojnie. Chodźcie do mojego busa.
O, ja nie umiem prawie chodzić. Czemu ty jechałeś w ogóle tutaj motorem?
Dobra, zaprowadźmy go jak najszybciej do tego busa. Nie wiem, nie chciałem.
Gdzie stoisz tym autobusem?
Przy drodze, na litość boską, szybko!
Ej, ale poczekajcie, bo ja przecież nie mogę tak zostawić mojego sklepu.
Przecież tu nikogo nie ma, a on zaraz umrze.
A, to prawda! Dobra, szybko chodźmy do tego busa. O, czekajcie, już wchodzę gdzieś do tyłu, tylko proszę, jedźcie spokojnie, bo ja naprawdę ledwo co chodzę.
Nie ma czasu na spokojną jazdę. Io, io, io!
Ej, no zwolnij trochę!
Nie, dobrze, jedziesz szybko!
To nie skręca! Jemu jest potrzebna jak najszybciej jakaś operacja.
Ale czy na pewno dzisiaj w szpitalu są jacykolwiek lekarze? Przecież jest już tak rano.
Na pewno jest jakaś pielęgniarka, która cię wyleczy.
Obyś tylko nie miał z tego problemów, bo jakbym to zgłosił na policję, to mógłbyś pójść nawet do więzienia.
Nie proszę, tylko nie policja, nie mów nic nikomu.
Ja bym na twoim miejscu to zgłosiła.
Vera, słuchaj, teraz najważniejsze jest jego zdrowie. Potem się tym zajmiemy. Chodźcie na salę operacyjną.
Patrzcie, sala operacyjna! Dobra, wchodzę, muszę tam iść sam.
Żegnaj, brachu, mam nadzieję, że przeżyjesz.
O, szybko operujcie mnie lepiej, strasznie źle się czuję.
Panie doktorze, pójdę może po strzykawkę, bo pacjent zaczyna mówić dziwne rzeczy.
Tak jest, młody, idź po strzykawkę, to jest najważniejsza rzecz teraz.
A czy on na pewno powinien tak mówić? Może jednak pójdziemy po jakiegoś innego, lepszego doktora?
Nie, zostaw to mnie, ja to wszystko ogarnę. Jestem mistrzem takich operacji.
No dobrze, no dobrze, ale jakby coś się stało, to mnie tutaj nie było. Mam coś, co powinno go uśpić. Rzucam.
O, usypiam. Gdzie ja jestem? Ja znajduję się w szpitalu?
Dzień dobry, panie pacjencie. Przyszedłem po pana, bo miał pan ciężką operację. Ledwo co udało się pana uratować.
Ale jak to ciężką operację? Przecież nic mi się nie stało wcześniej.
Miał pan poważny wstrząs mózgu. Musieliśmy operować wszystko i dlatego ma pan takie dziwne rzeczy pod oczami.
Faktycznie mam jakieś dziwne ślady. A dlaczego ja mam jakieś dziwne rzeczy na ręce i na nodze?
O, gips! Złamał sobie pan kilka kości. Musieliśmy to szybko zalepić gipsem, żeby nie było z tego żadnego problemu.
A przez ile ten gips się utrzymuje i kiedy mogę wyjść z tego pomieszczenia?
Minimalnie musi pan tutaj zostać przez okres 2 tygodni. Proszę jak najmniej się ruszać, bo inaczej będą problemy. Ja już muszę niestety iść. Do zobaczenia!
Zostałem tutaj sam. No nie, a gdzie są w ogóle... O, tam są moi przyjaciele!
Gdzie go odwiedzimy, może już jest w stanie rozmawiać.
Dawid, cześć.
Jak się czujesz?
Ja dalej nie mogę zrozumieć, dlaczego on w ciebie wjechał, no.
Cześć, ja już się czuję lepiej, ale jak widzicie, przeszedłem poważną operację.
Wyglądasz już naprawdę dobrze, ale co ty masz pod oczami? Czemu ty masz gip?
Jest poważnie poturbowany, ale dobrze, że się z tego wyliże i będzie z nim lepiej.
No ja nie byłabym tego taka pewna, to był naprawdę głupi wypadek.
Nie no, przecież nic takiego się nie stało, nie możemy obwiniać Maxia, tylko pytanie, dlaczego ty w ogóle tam jechałeś tym motorem?
Ja się spieszyłem się do szkoły, ponieważ dostałbym jedynkę.
Teraz, Maksiu, sobie pomyśl, czy jedynka może być warta czyjegoś życia.
Ale ja już w sumie nie czuję się jakoś tragicznie, ale lekarz powiedział, że muszę tutaj być jeszcze przez następne 2 tygodnie.
Ojeju, naprawdę tak długo?
To wszystko moja wina, się załamię.
Nie, Maksiu, stój!
I musicie go jakoś zatrzymać, przecież to nie jest jego wina, on po prostu źle we mnie wjechał na motorze.
A ja myślę, że to jest jego wina.
Nie, Vera, mylisz się. Musimy go znaleźć.
No dobra, Dawid, no to my cię potem odwiedzimy. Pa!
Na razie, cześć! Muszę tutaj jeszcze poczekać jakieś 2 tygodnie, może wtedy będę pełny sił i zdrów.
Pora na obchód! Oglądamy wszystkich pacjentów, chodźcie pielęgniarki!
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Dzień dobry wszystkim, jak widzicie, jestem już w sumie w pełni zdrów.
No faktycznie, ta rana bardzo szybko się zagoiła. Jestem wręcz zszokowany, że 2 tygodnie wystarczyły.
Panie doktorze, a czy na pewno już może iść do domu?
Ja myślę, że tak, na spokojnie. Musimy go wypisać jak najszybciej, żeby mógł wrócić do swoich przyjaciół.
A co jeżeli znowu wpadnie pod samochód?
No właśnie, to co wtedy, doktorze? Przyjmiemy go z powrotem, czy jak?
Nie ma takiej możliwości, przecież chyba drugi raz nie popełniłby tego samego błędu.
Ja już teraz będę bardzo uważać i nie wpadnę, a poza tym to nie był samochód, tylko motor i wcale pod niego nie wpadłem, tylko kolega we mnie wjechał.
To na pewno, każdy tak gada, a nikt nie patrzy na światła na ulicy i potem są problemy. Idź do sekretariatu, tam dostaniesz wypis.
Do widzenia!
Do widzenia. Do widzenia.
Ja nie mogę, nareszcie wolność. O, hejka!
Cześć!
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 Hejka, ej, czy ktoś z was przyjechał może jakimś samochodem, bo nie dam rady dzisiaj o własnych nogach wrócić do domu.
Jasne, w trzech przyjechaliśmy swoimi wozami i możesz wybrać, z kim wrócić do domu.
Ja jestem motorem.
Ja jestem normalnym samochodem.
A ja jestem busem, najbezpieczniejszą opcją z tych wszystkich.
Nie wiem w sumie na co się zdecydować, no bo motor na pewno nie jest bezpieczny, on był sprawcą wypadku, a autobusem już jechałem, chyba wezmę teraz opcję z normalnym samochodem. Werka, wracam do domu z tobą, chcę przejechać się normalnym autem.
O, ale fajnie, no to dawaj, jedziemy.
No do bezpiecznej drogi, do zobaczenia kiedyś!
Do zobaczenia!
O, w końcu w domu, dziękuję ci bardzo, Werka, że mnie podwozisz. Nareszcie będę mógł po tego...
Uwaga!
Nie! O, co tu się stało? Co to był za straszny wypadek?
Co tutaj się stało? Co wy robicie?
Nie no, skąd ty prawo jazdy wziąłeś? Z chrupków?
No chyba sobie ze mnie żartujesz, przecież to ty we mnie wjechałeś.
Czy ty chcesz to rozwiązać na policji?
Halo, halo, ja tutaj cierpię! Jestem poszkodowany!
No chyba nie pojedziemy z nim teraz do szpitala. Przecież to będzie wstyd.
No właśnie, no to co my teraz zrobimy? Przecież oni go już nie przyjmą drugi raz.
Musimy go wyleczyć na własną rękę. Za mną! Do busa!
O, Proszę, jedzcie szybko, ja naprawdę nie czuję własnych nóg!
Gaz do dechy, szybko!
Jadę jak najszybciej potrafię. O, zakręt!
Lepiej nie jeździ tak szybko, bo zaraz wszyscy będziemy poszkodowani.
Daleko jeszcze? Przecież naprawdę, zaraz tutaj zemdleję!
Już prawie jesteśmy.
Nie, to już tutaj, hamuj!
O, proszę, jak ja mam z wami iść do tego sklepu? Ja nie potrafię praktycznie chodzić!
No dawaj, bracie, chodź, to kilka kroków, dasz radę.
O, dobra, ale ból! O.
Tutaj pracuje mój dobry znajomy i możemy brać tak naprawdę co chcemy za darmo.
Dobra, lepiej się pośpieszmy, bo zaraz będzie jeszcze gorzej.
Musimy poszukać jakiejś mikstury na leczenie.
Tylko się pośpieszcie, proszę, bo ja naprawdę zaraz tutaj zemdleję i będę musiał znowu wrócić do szpitala.
Znalazłam idealną, Dawid, pij!
Czekajcie, już wypijam. Czy ja na pewno tak powinienem wyglądać? Czy ta potka miała mnie uleczyć, czy ośmieszyć?
Wera, coś się mu dała, umiesz czytać?
No właśnie, tam było coś nie w moim języku i nie wiedziałam, co tam pisze.
Co wy mu zrobiliście? Przecież on wygląda jak królik!
Słuchaj, Dawid, wypij to, to może ci pomoże.
Dobra, już wypijam, oby to było lepsze. Jak? Jest trochę lepiej, czy nie?
Wyglądasz jak właściciel pizzerii!
O, co mi się stało? Co ty mi podałeś, Szymek?
Myślałem, że tam jest uleczenie królika, ale chyba jednak to nie było to.
Nie, no przecież teraz wygląda jeszcze gorzej niż po mojej miksturze.
Ale przynajmniej nie ma uszu jak królik, co?
Te wasze potki są tragiczne! Weź moją, potka żółwiego mistrza.
Dobra, no to pora to wypić! Ej, chyba czuję się normalnie, ale mogę bardzo powoli chodzić.
Widzicie? Mówiłem, moja mama była lekarzem. Ja wiem, co jest dobre.
Najważniejsze, że wszystko dobrze się skończyło.